Dobra, dzień dobry. Dzisiaj będzie taki reportaż o takim zeszycie. Czekaj, i taki. Czekajcie. I patrzcie, co tu jest. Takie różne, takie, takie srakie. I tutaj. Ładne. Czekaj. Ładne. Jeszcze chciałam wam pokazać to. Tego nie oglądajcie. To jest najgłupsze. Dobra. Przejdźmy do E, I, I. To jest I, a to jest E. Bo nie wiecie, jak to wygląda, ale dorośli pewnie mogą. Ale dorośli, no pewnie tak, no tam, no wiedzą. I oto U na ul. No nie, bo nie wiedziałam, jak inne są, ale no trudno, musiałam nagrać. Dobra. Teraz to. To jest Nia, taki piesek, co szczeka. <laughs> A to są narty, takie trochę nie wychodzą, nie? No trudno. Dobra, dalej. A to jest moje. Gdy takie niedokończone jeszcze, patrzcie. To mi moja mama narysowała. Jeszcze coś chciałem dodać. Takie karty z auta dwa. Umiecie czytać? Patrzcie. O, patrzcie. To nie odwrotnie. <laughs> Dobra, tak. No. Dać? Dobra. Dobra. Kurde. To papa. Pa. Jak chcecie, to możecie się kupić takie gazetki z auta dwa. Takie są fajne dla, <laughs> dla maluchów, <laughs> które mogą zbierać, nie? Pa, pa.